Witamy się z wami już z Lizbony, jesteśmy na miejscu i zaczynamy kolejnego podróżniczego vloga, jak zwykle we dwójkę, z kim by tu innym, jak nie z Laurą. Pokazuję wam nasz apartament, nie wiem, o ile można go tak nazwać, bo jest dosyć mały.
I tani.
Pierwszy raz kupiliśmy Airbnb, tak, jest bardzo tanie, ale no całkiem powiedzmy te nasze dwa małe plecaczki. Na 9-dniowy wyjazd pakowałyśmy się w takie małe plecaczki, w sensie mój może trochę większy. No ale nasz pokój ogólnie <laughs>
Jestem tutaj w wyposażeniu.
tak, prezentuje się tak, więc no, na tym by się kończyło. Trochę była afera, bo kupiliśmy coś innego, miało być z łazienką, jest bez łazienki, trochę, no trudno, takie jest życie, najważniejsze, że mamy gdzie spać, tak, wszystko jest w porządku, całkiem czysto, całkiem zadbany, także jak na to, że jest taniej, to jest w porządku. Pokażę wam jeszcze balkon. Zobaczcie, nasz widok z okna, bardzo ciekawy, tam mamy jakiś taki mural, który nie wiem szczerze co przedstawia, jakąś modliszkę, ale w ogóle jakieś tak... Otoczenie jest dziwne, na pewno nie mieszkamy w centrum, mamy jakieś takie 30, czy nawet mówię 40 minut pieszo do centrum, to się jutro w sumie okaże. Ale zobaczcie, że no całkiem niebrzydko tutaj jest. Zobaczmy taki balkon, trochę dziwnym, to jest w ogóle sztuczne? Tak, to jest sztuczne. No, balkon w stylu dziwny, ale widok całkiem nawet nie można narzekać. Tu jakieś życie się dzieje nawet. Taka ci nasza kolacja, pokebowle sobie wzięłyśmy i jadłyśmy je już na zachodzie słońca. No i takie mini zakupy tutaj, picie, jedzenie i tyle. Już siedzimy w sumie w domu do wieczora, bo to dzień pierwszy, jesteśmy trochę zmęczone. Zobaczcie, na śniadanko przyszliśmy sobie na takie croissanty. Bardzo, bardzo ładne.
To jest moje.
Witamy dzisiaj dzień drugi w Lizbonie i drugi punkt widokowy. Więc tak wygląda ten punkt. Tu jest wieża, którą myślałam, na którą się wchodzi, ale wcale się nie wchodzi, to jest tylko punkt orientacyjny, że obok tej wieży jest tutaj takie miejsce. Jest sporo takich miejsc właśnie w Lizbonie, z tego co widzę, takich, gdzie ludzie po prostu na tych murkach sobie siadają z jedzeniem, tak jak my wczoraj. I tam trochę widać morze. No, ładnie, ładnie. Zobaczcie, w Lizbonie w parkach można znaleźć bardzo dużo kur. Ten kogut tutaj przed chwilą piał. Tam są kury. No, trochę dziwne te parki mają, ale o, tu ładnie. Tutaj wygląda trochę jak w Londynie podobnie taki park był. No.
Zobaczcie, no do środka jakiegoś kurnika weszłyśmy i jeszcze do gęsi. Kogut pieje, a jest godzina 11. My idziemy do... O, jakie słodkie to są stworzenia. Ej, no czuję się jak w zoo trochę. Jesteśmy teraz w ogrodach Jardim do Torel, o ile dobrze znowu mówię. No nie wiem, muszę wam znaleźć nazwę i powypisywać na dole, ale zobaczcie, to jest jeszcze ładniejszy widok niż tam. To są bardzo ładne, kolorowe domki i super to wygląda, serio. Tutaj w ogóle okolica, wreszcie przyszliśmy do jakiejś ładnej okolicy i jem sobie pistacjowe, prawdziwe pistacjowe lody z takim widokiem, naprawdę fajnie. Już romantyzujemy życie, bo tam nam śpiewa chór, a tutaj oglądamy widoki. Trochę ten dźwig tylko nam przeszkadza, ale ogólnie... A słyszycie ten chór? Nie wiem, czy słyszycie, ale głośno śpiewa. Tak, zobaczcie, czekamy na... Tutaj jest, robi się sesja, ale jeszcze czekamy, aż ten... Bez butów. Aż ten... To jest niby kolejka górska napisane w mapach, ale to jest po prostu tramwaj. <laughs> Jesteśmy, słuchajcie, za nami, może widać, tramwaj. Zrobiliśmy sesję bardzo, bardzo ładną, z każdej strony, z jadącymi, ze stojącymi. Bardzo, bardzo fajne. No, jesteśmy usatysfakcjonowane efektami. Lizbona tutaj w centrum jest już ładna. Dużo ładniejsza niż u nas. Zaraz od tego tramwaju znalazliśmy kolejny ładny punkt. Tam pan gra na akordeonie. To jest bardziej bardzo fajny taki vibe daje właśnie Hiszpanii i Portugalii w sumie. Te miasta, znaczy te państwa są do siebie bardzo podobne, języki też są bardzo podobne. Także no kolory ewentualnie rozumiemy z tego języka portugalskiego i liczby. Jak coś tam potrzebowałyśmy w restauracji czy w metrze, to tyle się jest podobne całkiem do hiszpańskiego. Ale zobaczcie, bardzo ładne. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jesteśmy na jakiejś dziwnej bardzo ulicy, a podobno to jest jedna z popularniejszych i tutaj jest wystawa staników na przykład. No niezbyt ładnie wyglądają te uliczki. My prawie że w centrum, a chodzi się czymś takim. Pomiędzy śmietniskami. Dobra, jesteśmy pod klasztorem karmelitów teraz. To jest chyba to. Tutaj jest taka dziwna budowla, ale bardzo ładne są te drzewa tutaj, robiące cały w ogóle efekt. Jemy typowe portugalskie pastel de nata. No nie wygląda to, jakieś takie przypieczone mocno dostałam.
Dobre.
O.
Tak jak trochę budyń, ale trochę nie takie słodkie.
Fajne. No bo takie nie mydli, nie jest takie słodkie. Zobaczcie, wreszcie doszliśmy do jakiegoś takiego naprawdę głównego centrum. Tutaj mają dużo sklepów i bardzo dużo restauracji, wreszcie takich fajnych, bo tam obok nas to są jakieś takie bary, czy jakieś takie snack bary, takie coś na przykład. Tutaj są naprawdę takie fajniejsze restauracje i za mną widzicie, ładnie to wygląda. A tutaj mamy za to łuk.
Proszę zobaczyć, co ci panowie zbudowali samodzielnie, własnymi rękoma na plaży. No bo widzę, dwóch, zobacz jak wrzucają, dwóch panów za to odpowiedzialnych. Cały zwierzyniec. I z takim ładnym widokiem i ładną panią śpiewającą w tle. Takie coś oglądamy. Siedzimy teraz w jakimś ogrodzie. Tutaj bardzo ładne są kwiatki, za nami tam widać trochę morze, ale już po prostu odpoczywamy, bo byłyśmy chyba przez pół godziny, dobre, jakieś 40 minut pod katedrą Sé i czekałyśmy, aż nadjedzie tramwaj, żeby zrobić dobre zdjęcie z tramwajem i to bardzo długo się zeszło. I przy okazji zauważyłyśmy, że jesteśmy cały czerwony, mam czerwone ramiona. Ja szczególnie czuję, jak mnie pali wszystko. Więc coś czuję, że dzisiaj przed nami będzie kolejna nieprzespana noc.
Yeah. Martian. So what you know about teamwork? Cause I've been in the clouds trying to make the dream work. Always done it on my own, that's why I seem hurt. Cause I ain't met no one that ever put me first.
Panteon w kolejnym mieście zaliczony, tak wygląda. Uważam, że całkiem atrakcyjnie, bo jest naprawdę duży i fajny widoczek tutaj na niego, więc jest w ogóle tutaj foteczki, ustawiamy się do foteczek i wracamy już na obiad na szczęście. Dobra, zobaczcie, siedzimy w restauracji My Story się nazywa, to jest jakaś połączona z hotelem, to jest to jak coś. I trafiliśmy na happy hours, więc mamy takiego dużego drinka, pina coladę zamówiłam, standardowo, ja bardzo lubię i 5 euro, mega mało, szczerze. Jak my dalej podróżujemy, to mam wrażenie, że ta cena jest naprawdę mała w Polsce, jest bardzo ciężko, bo to jest teraz euro jest jakieś 4,30, więc no bardzo mało pieniędzy, jakby mało gdzie w Warszawie da się za tyle pieniędzy wypić drinka i to jeszcze takiego dużego. Także fajnie, że znalazłyśmy takie tanie i dobre jedzenie na głównym placu w sumie. Jestem bardzo już zmęczona po dzisiejszym chodzeniu po całej Lizbonie, bo zwiedziliśmy sobie wszystkie miejsca, które mieliśmy na mapie. Jeszcze chyba jeden ogród dosłownie nam został, taki polecany przez Kacpra, jakieś takie główne ogrody z takimi wielkimi palmami. Ale ogólnie powiem wam, że wczoraj byłam nieusatysfakcjonowana w ogóle tym miastem. Lizbona mi się wydawała strasznie jakaś taka brudna, śmieciowisko takie po prostu, wiecie, na ulicach. I nadal uważam, że śmieci są niestety. Jest po prostu, wiecie, bałagan wszędzie, syf, śmierdzi, jakichś takich ścieków. Są takie miejsca, niestety. No ale tutaj na głównym tym placu i w ogóle jest sporo tarasów widokowych, które naprawdę robią wrażenie. Także fajnie, jeżeli będziecie akurat tutaj, wiecie, gdzieś w pobliżu, to polecam wam jednak zahaczyć o to miasto, no bo to jednak jest stolica, fajnie zobaczyć na własne oczy, może akurat odkryjecie jakieś inne miejsca. I tutaj poza centrum i tymi tarasami widokowymi to nie jestem jakoś super urzeknięta tym miastem, ale no i tak się cieszę, że zahaczyłyśmy. To w sumie nie była nasza główna destynacja, to jest takie nasze miasto przejazdowe, bo ja wam jeszcze nie powiedziałam, ale my w ogóle docelowo jedziemy na Maderę i to była nasza główna destynacja, ale po prostu jeszcze, wiecie, bilety samolotowe, teraz Madera jest po prostu bardzo popularna, więc bilety tam są drogie po prostu i tyle. Więc i tak wszędzie pokazywano przesiadkę właśnie gdzieś tutaj.
W okolicach Lizbony, więc stwierdziliśmy, że po prostu same sobie to zorganizujemy, wiecie, i sobie zrobimy taką przesiadkę kilkudniową, nie? Więc to jest nasze takie przesiadkowe miasto, w którym spędzamy w sumie 4 dni, no ale tak właściwie pełne to 2, a bo te dwa pozostałe też są takie tak naprawdę przejazdowe. Taki dzisiejszy posiłek obiadowy. Miałam bardzo ochotę na tacosy, więc jestem bardzo usatysfakcjonowana. Bo jesteśmy w lato na jarmarku bożonarodzeniowym. Nie rozumiem, o co chodzi. W środku Lizbony jest taki oto jarmark. No dziwne, trochę dziwne tutaj zwyczaje mają.
So what I know about teamwork, cause I've only ever done it on my lonesome. I got a deal, threw it out, yeah, I grown some. Don't expect love if you've never shown none. I spent last year in the hate.
Jesteśmy już w ogrodzie botanicznym tutaj w Lizbonie. Zapłaciliśmy 5 euro za wejście, także i tak małek na to mi się bardzo podoba. Jestem już zachwycona w tym miejscu, naprawdę. Takie ogromne palmy i takie dawno ogromnych nie widziałam. Naprawdę, jak lubicie palmy i kaktusy i rośliny, to te 5 euro to jest w ogóle nic. Mega, w ogóle, zobaczcie, jaka fauna i flora tutaj jest. Taka. I'm in love po prostu. Te ogrody skradły moje serce. Naprawdę, jak na razie na całą Lizbonę to jest jedyna rzecz, która mnie tak naprawdę szczerze zachwyciła. Najładniejsze one są, serio.
Year in the hay, so many records got made. I kept that shit to myself, they only wanted my pay. I took some time off the stage, got in the bed with the snakes. They wasn't doing their job, I let them slither away. I wanna build me a team so I can get to my fans. I need someone on my side that's gonna give me a chance. But shit just ain't what it seems, don't let them in on your plans. I hope they know what I mean, I hope that you understand. So never land, never pan out. Wings top, think I better let them span out. Was too chill, think I better let the man out. Grew up with hand-me-downs, now I'm never taking handouts. Man, if you knew all the things I'm Martian when I'm planned out. But I need help to do it, so can I get a fan count? Never understood me, now it's funny how I stand out. Me, myself, and I, homie, welcome to the madhouse. So what you know about teamwork? Cause I've been in the clouds trying to make the dream work. Always done it on my own, that's why I seem hurt. Cause I ain't met no one that ever put me first. So what I know about teamwork, cause I've only ever done it on my lonesome. I got a deal
Zobaczcie, tam się dzieje TikTok in progress, a my już powoli wracamy. Mam nadzieję przynajmniej, że skończę po setnej próbie nagrania TikToka. Mam nadzieję, że będziemy stąd wychodzić. I dzisiaj właśnie, no poza tym, przepraszam, zobaczcie, jak ja się spaliłam i to jeszcze jakoś tak nierównomiernie. Tutaj miałam torebkę, więc moje ramię, no wygląda, jestem czerwono-biała. W ogóle dzisiaj mam outfit czerwono-biały, ale moja skóra też mówi, że jestem Polska górą, Polska górą, Polska biało-czerwoni. I wyglądam strasznie, szczerze. Ta spalenizna popsuła mi wszystkie zdjęcia, wszystkie filmy. Poza tym, a jeszcze kolejny fakt, zapomniałam tuszu do rzęs. Jakby wypakowałam go rano pakując się i jestem bez rzęs i czuję się no mega źle, szczerze.
Ugadywasz mnie?
Nie, tylko trochę.
Chcę powiedzieć, że to Asia przez ostatnią godzinę się tu tak wyginała, się nudziłam, że aż z nudów sama zaczęłam się wyginać.
Wiesz co, usiadłaś sobie na ziemi po prostu i dosłownie minęło 2 minuty może, kiedy stwierdziłaś,
No właśnie, się nudziłam. Nie, nie, nie. Ja komplementowałam rzeczywistość, a ty po prostu się... Jak zwykle masz do mnie problem.
Nie.
Chyba się rozstaniemy, zostaniesz tutaj sama, ja wrócę sobie do Pedro.
W tym parku? Okej. <laughs> Okay. Sobie to Pedro, który nawet nie chce nam pomóc żadnym problemem. Nasz pan od Airbnb jest w ogóle niepomocny, nie odpisuje nam całymi dniami. I no...
Kolego jest bardziej pomocny niż ty.
Aha. Co nam mówi? Chyba się naprawdę rozstajemy. Bardzo mi się podobają te kaktusy. Ja jeszcze właśnie lubię bardzo kaktusową rzeczywistość w takich parkach. No to więc kontynuując. Zapomniałam tuszu do rzęs, więc czuję się dzisiaj brzydko. I zapomniałam jakiegoś... Po pierwsze, zapomniałyśmy się posmarować, to chyba widać.
Ja nie zapomniałam niczego.
I zapomniałyśmy aloesu jakiegokolwiek, no bo się nie spodziewałyśmy, że się spalimy, więc nawet nie mam czym się posmarować. I jeżeli dzisiaj będzie mi to piekło w nocy, to nie wiem, co zrobię, szczerze.
Będzie. Niestety będzie. To jest bardziej prawdopodobne. A już tak czerwony prawie jak swoja koszulka.
No tak, no mówię, że jestem polska biało-czerwoni. Dobra, pa, wracam do domu. Hej, słuchajcie, jesteśmy po całym dniu. Wyszłyśmy z domu, znaczy z pokoju dosłownie o 10 rano i wróciłyśmy, jest 21 i jeszcze w ostatniej chwili szukałyśmy tuszu do rzęs. I szukałyśmy go, bo widziałyśmy gdzieś jakiś Auchan, ale nie wiedziałyśmy, gdzie jest ten Auchan. I w Auchan, oni mają tutaj Auchan z kosmetykami, ale szukałyśmy go po całej Lizbonie, mam wrażenie. I w końcu mam. I tak po 10, 11 właściwie godzinach chodzenia po Lizbonie, spalona niesamowicie, ale przynajmniej zadowolona, bo mam tusz do rzęs. Kupiliśmy sobie sałatki po drodze jeszcze na kolację i tyle. Jutrzejszy dzień będzie już nie po tej stronie Lizbony, takiej typowo centralnej, jakby głównej, tylko po prostu odbijamy bardziej na bok i przepływamy na drugą stronę wody, tam zobaczyć po prostu posąg Jezusa.
Woke up and I'm broke inside again. Said that I was gonna leave, but I'm here again. I'm stuck now. And
A jak kupiliśmy takiego ananasa, to jest prawdziwy, po prostu prawdziwa pina colada. Wczoraj piliśmy nieprawdziwą, to jest prawdziwa z ananasa. Podziwiamy tutaj Jezusa, do którego za chwilę jedziemy. Zobaczcie, jesteśmy już prawie pod tym posągiem Jezusa. Szliśmy tutaj 45 minut. O, właśnie tak, jesteśmy zmęczone.
A się kazała mi nieść tego na
<laughs> Nieprawda. Bo chcieliśmy z nim zdjęcie na statku, które okazało się w ogóle nieładne. I zobaczcie, tak mniej więcej wygląda droga, że tak cały czas pod górę. No i to jest niby tam 3 kilometry, ale no bardzo długo się idzie, bo po prostu pod górę. I dosyć męcząco, no. Jeszcze z takim obciążeniem. I jeszcze tutaj mamy soczek. No tak trochę dużo picia, no wiecie, trzeba się nawadniać na wakacjach, pamiętajcie, tak? Zobaczcie, z dołu naprawdę robi wrażenie, no jest całkiem imponująco duży. No to nie jest to Rio, nie jesteśmy w Rio niestety. Ale z tym ananasem coś tak trochę czujemy. Weszłyśmy już na górę i po prostu ten po prostu widok zapiera dech w piersi. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie. I tutaj zobaczcie, już jesteśmy z drugiej strony. Mega ładnie. Ten most jest przepiękny. I cała panorama Lizbony. Także od tej strony najlepiej Lizbonę podziwiać.
I don't wanna lie, feels like Every chance you get to let
Siedzimy tutaj i komplementujemy rzeczywistość tutaj pod Jezusem i z tym widokiem w ogóle komplementujemy, kontentujemy, to jest nasze słowo na ten wyjazd. Łódka, którą tutaj przepłynęłyśmy na drugą stronę mostu, właśnie tego mostu, tutaj ten odcinek, kosztował nas mniej niż przejażdżka metrem. Co jest w ogóle dla mnie mega dziwne.
Bo tu pisze filtryk 2016.
No mówiłam przed chwilą.
Znowu!
No i właśnie mówię tylko o tym.
No o co chodzi? Mogę się dostać moją torebkę?
Tak.
Tylko trzymaj ją, okej? Bo tu są złodzieje.
Mhm, tak, no lizbońscy złodzieje. W ogóle właśnie nie wiem, czy to jest nadal Lizbona już to po drugiej stronie mostu. Nie wiem, gdzie jestem trochę. Ale patrzcie sobie w ogóle, w jakim ładnym otoczeniu tutaj, o tak się do was odzywam, a taki mam tutaj krem z filtrem, bo strasznie, strasznie dziś się co sekundę poprawiam, żebym się nie spaliła. Chciałam powiedzieć, że zapłaciłyśmy okrągłe 0 zł za atrakcję w Lizbonie. Dosłownie, bo nie wjeżdżamy tutaj na górę, no jakby zapłaciliśmy tylko za, wiecie, za transporty jakieś tam, ale nic za, wiecie, za jakieś takie, no nie wchodzimy do jakichś takich płatnych atrakcji. A nie, sorry, sorry, stop. 5 euro za ogrody zapłaciłyśmy te wczorajsze, ale poza tym, no żadnych tutaj pieniędzy nie wydajemy na atrakcje na razie. Za to sporo na sumie na jedzenie i na picie, bo jest bardzo gorąco i wiecie, trzeba jeść, trzeba pić. Ale i tak bardzo, bardzo ładne otoczenie, także dzisiejszy dzień jest równie udany jak wczorajszy. Pomimo tego, że jest bardzo, bardzo gorąco, ale trochę odpoczniemy od tego upału na Maderze, bo wydaje mi się, że na Maderze nie będzie już aż tak gorąco. W ogóle mój outfit dzisiejszy Sinsay i tą torebkę dorwałam na Vinted, bo w ogóle też pewnie zaraz będą pytania. Także tyle, bye! To jest trip z ananasem przez świat, zobaczcie. Już to prawda pustym, ale tylko udajemy, ok? Zobaczcie. Aesthetic robimy. Uuu, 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 tak, aesthetic. Zobaczcie, tak wygląda najlepszy spot na robienie zdjęć na tych trzech słupkach. Nikt tak nie robi,
Nie wiadomo, czy to legalne.
ale uważam, że to jest jedyne dobre miejsce, jak można sobie zrobić z nim zdjęcie, więc jak chcecie z nim zdjęcie, to tu, naprzeciwko centralnie. A z mostem, no to w sumie już wszędzie, tutaj nie trzeba się nawet wysilać. To jest po prostu tak pięknie, że nawet nie trzeba za dużo wysiłków w to włożyć.
me down, you'll always take and bring me back to the place I've always wanted for.
Jesteśmy, słuchajcie, w takiej oto restauracji, Kamikaze, takiej azjatyckiej po prostu. Czy coś takiego i było napisane all you can eat, więc stwierdziłam, że dobra, no najemy się dużo sushi. Ale to chyba działa troszeczkę inaczej, po prostu dostaje się dosłownie jedną rolkę i jedne pierożki i takie jakieś rollsy, no i zupę jeszcze do tego. Jest to dobre, ale no w dziwnym miejscu wylądowałyśmy po prostu. Ale jeżeli faktycznie możemy jeść ile chcemy, no to w porządku, bo najemy się. Za 15 euro jemy ile chcemy.
Na razie nie wiem, o co chodzi.
Zobaczcie, jesteśmy teraz w ogrodach Vasco da Gama. Tutaj są jakieś takie spoty do robienia sobie zdjęć w lustrze i do podziwiania klasztoru Hiero... Może nie będę tego mówiła do końca, ale Hiero czegoś. I bardzo ładny ten klasztor, tylko właśnie na sumie za zachód słońca trochę przyszłyśmy i trochę tak właśnie przyświeca. Dosłownie tam się wchodzi z jednych ogrodów Vasco da Gama, a tutaj są kolejne ogrody. To jest bardzo duże tutaj nasilenie różnych ogrodów, ale no tutaj mi się bardzo, Podoba. I z tych ogrodów za to macie bardzo ładny widok na ten klasztor. I tu jest jeszcze taka fontanna, o tam widzę, z widokiem na klasztor. Fajnie, to jest ta druga część Lizbony. Jest bardzo atrakcyjna. O, nawet takie zdjęcie mogę ci zrobić. Fajnie.
Far away. I don't wanna waste my time.
Zobaczcie, tak przy zachodzie słońca wygląda ten słynny Torre de Belém, coś tam takiego. No, nie wiem, nie zachwyciło nas to, muszę przyznać, bo jest to mniejsze, mniejsze niż na TikToku, jak zwykle. TikTok versus reality.
Again. I don't wanna break my heart again.
Tak wygląda to Mat Muzeum, my do niego nie wchodzimy, bo już nawet jest za późno, ale tutaj całkiem spoko jest też z niego widok, tam można wejść od góry, jest spot z widokiem tutaj na Lizbonę po tej stronie. Ciągle latają samoloty. Godzina 6, a my lecimy na Maderę właśnie w takich okolicznościach. Tutaj mój troszkę za duży plecaczek. To wygląda, jakbym miała pałkę teleskopową ze sobą, ale to jest tylko statyw, jak coś.